Obiekt 3IATLAS, czyli trzeci obiekt międzygwiezdny, oficjalnie nazwany także C/2025 N1, został dostrzeżony 1 lipca 2025 roku przez system ATLAS Chile. Już dzień później potwierdzono, że pochodzi spoza Układu Słonecznego. Porusza się z nadzwyczajną prędkością i po trajektorii hiperbolicznej. To dopiero trzeci taki przypadek po oumuamua dostrzeżonej w 2017 i komecie Borisov z 2019. Większość naukowców uważa, że 3I Atlas zachowuje się jak typowa kometa. Ma komę, warkocz, aktywność wodną. To wskazuje na naturalne pochodzenie. Jednocześnie jednak pojawiły się spekulacje, czy to na pewno nie statek pozaziemski. Najsłynniejszy zwolennik takiej oczywiście dość kontrowersyjnej, ale całkiem możliwej hipotezy to Avi Loeb z Harvardu. Zwróć uwagę na kilka nietypowych parametrów. Orbita niemal w płaszczyźnie eliptyki, niesymetryczna jasność, kierunki bliskie Wenus, Marsowi i Jowiszowi. Wszystko to, choć mało prawdopodobnie, zasłużyło na przemyślenie. Wstępne oszacowania podawały, że obiekt może mieć nawet 20 km średnicy, ale obrazy z teleskopu Hubble'a wskazują na mniejszy rozmiar, między 320 metrów a 5,6 km. Jeszcze inne dane z obserwatorium Very Large Telescope i Rubin Observatory szacują z kolei wielkość na około 11 km. Widzimy więc spory rozstrzał, naukowcy nadal pracują nad dokładnymi danymi. Obiekt obserwowany przez wiele teleskopów Gemini North w Hawaii uchwycił elegancką zbitą komę, czyli otoczkę gazu i kurzu powstałą, gdy ciało jest ogrzewane przez Słońce. Potwierdzono obecność aktywnej wody. Dodatkowo udało się określić okres rotacji na około 16 godzin z umiarkowaną amplitudą świetlną, co sugeruje nierównomierne rozświetlenie powierzchni. 3I Atlas porusza się tak szybko, że nigdy nie zatrzyma się w Układzie Słonecznym. To przelot wylotowy. Najbliżej Słońca w perihelium znajdzie się 30 października, gdzieś poniżej orbity Marsa. Do Ziemi nie zbliży się na mniej niż około 170 milionów kilometrów, czyli absolutnie nie ma powodu do obaw. Chyba że tam są obcy. Obserwowalność Ziemi będzie możliwa aż do września. Później Słońce przykryje go swoim blaskiem. Czy to przypadek? Ale spodziewamy się ponownego pojawienia się w grudniu po drugiej stronie Słońca. Ciekawe, co tam będą robić. Astronomowie planują też użycie sondy Juno do ewentualnego przelotu w pobliżu w marcu 2026. To ambitny koncept i ciekawe, czy tam znajdziemy. Być może obcych, być może ksenomorfy albo predatora. 3I Atlas to nie tylko kometa, to wyjątkowa okazja, by spojrzeć poza granice naszej gwiezdnej rodziny. Niesie ze sobą historię sprzed miliardów lat i pytania, które przedefiniują nasze miejsce we wszechświecie. A co wy o tym myślicie? Czy naprawdę to tylko kosmiczna skała? Czy coś więcej? Subskrybujcie i do mrocznego usłyszenia.